Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie, na kolejną część moich zmagań na portalu Lichess. Walczę ponownie o 200. Zobaczymy, czy dzisiaj się uda, czy nie. Na Lichessie 200 no nie jest czymś takim wybitnym, powiedzmy sobie szczerze, no ale no już coś tam trzeba te bierki przestawić, żeby te 200 wbić. Myślę, że się uda. Jestem dobrej myśli. Słuchajcie, lecimy z tematem. Tylko czekajcie, zrobię posunięcie, bo nie wiem jak mocno, jak intensywnie będziecie słyszeć dźwięki Lichessa. E4, 5. Konie w 3, konie w 3, konie w 3, konie w 3. 200, chłopina. Zagrajmy dobrą starą partię włoską. Być może znam ją lepiej niż mój rywal. Gambit Evansa, no jako 100 walczyć, to z przytupem. Proszę bardzo. Przyjmuj Evansiora, odchodź na A5, na 7 coraz częściej odchodzą. Oczywiście C5 też, ale C5 wedle mojej opinii jest najgorsze, tak też mówią statystyki. Ale dobra, ja tutaj znam troszeczkę teorii, więc popróbuję swoich szans. Jestem bez, no właściwie pionka. Po zbiciu napadamy, nie ma konia A5 i tutaj hetman cyk, ja cyk, on cyk, ja cyk, on cyk. Co? Still theory, tak? Tu prawdopodobnie trzeba zbić, nie zbił, a to dobry znak, sygnał. To teraz chyba, jak mniemam, biło się tutaj. On bił wtedy tutaj i ja grałem jakoś tutaj. <laughs> Ja to zbiję. Ja nie chcę musieć niańczyć tego gościa. Ja chcę odciągnąć skoczka od obrony. Od obrony. Dobra, zbiłem. Poszło bicie. Koń bije. No bo król to wątpię, żeby zbił. Król zbił! Ależ ma jaja chłopina. Trzeba mu to oddać. Trzeba mu to oddać. Czek. Trzeba mu to oddać, nie? Dobra, jest zderoszowany. Za dwa pionki cena. No i rozwój. Plus rozwój. Rozbój w biały dzień. Czek. Cyk, cyk. No myślę sobie, że mam tu parę opcji. Cyk, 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 cyk. No można coś takiego zastosować. Można coś takiego zastosować. No Evans, jak Evans odda tutaj, to o kurczę, będziecie zbierać kapelusze. Naprawdę. Evans też tak. No jedziemy z nim. Tu nie ma ruchu, bo to... Jedziemy z nim. Będę bił, będę bił. Oczywiście on może odbić hetmanem. Nie będę wymieniał hetmanów, to wam powiem od razu. Co będę chciał? Może jakoś podłączyć wieżę, może napadać F7. Się zobacz. <clears throat> Ale to chyba nie jest dobry ruch. Ja tu, ty tu, ja tu.
No bo ja mam tu tutaj bicie stępem. Ja mam tu bicie stępem, stary, nie? Ja mam tu bicie stępem. Później dopiero ci odbiję tutaj. No nie wiem, czy dobrze zagrałeś. Wydaje mnie się, że nie. Mogę też tak dać szacha. O tyle lepszy szach, że na przykład tu nie pójdzie, ale wtedy gra tutaj. Pytanie, czy ja mam to wziąć, czy ja mam pchnąć, bo mam fajnego szaszka. Ale nie mam szaszka, nie mam szaszka, nie mam szaszka. Głupoty gadam, bo zagra to. Ale mogę wziąć, po tym jeszcze dorobić. A jeszcze na chwilę. Nie mogę zbić, nie mogę zbić, bo nastąpi to i nie odbiję figury. Muszę odbić figurę right away. Muszę odbić figurę right away. On już na premowie to zagrał. No i dobra, ale to teraz jest inna sytuacja troszkę, bo ja mogę na przykład oddać hetmana. <laughs> Dobra, no ja wiem, że to chcesz zagrać. I teraz jest wszystko spoko. Ja ci napadnę, tu wisi ci koń, a koń jest obrońcą tego gościa. Więc na przykład tak zagram. Mało tego. Zagram tak, z podwójną presją tu i podwójną presją na gońca. No jest czas, więc take it easy, take it easy. Chodzi o to, że jak zagram na przykład tutaj, no to on będzie musiał odbić tutaj. Ja wtedy zbiję tutaj i on zbije pionkiem, jako że no nie chcę puszczać gońca, ale ja wtedy będę mu napadał hetmana i tak dalej. Gram tu, a niech idzie. Niech idzie. Odejdziesz koniem, to bęc, nic nie zrobisz, to po prostu bęc biorę tu. Jasne. Hetmanem nie możesz, musisz zbić pionkiem. Musisz teraz bronić tego, rozumiesz mnie? A właśnie pytanie, czy ja mam napaść na hetmana na przykład, który zagra i tak tutaj, jest bez sensu, czy ja mam po prostu już napaść przykładowo ten punkt? Wydaje mi się, że jakaś rekompa jest, jestem bez dwóch pionów wciąż, chociaż ta wieża nie pogra szybko. No po prostu chcę wziąć. Po prostu chcę wziąć. Oczywiście mogłem jeszcze napaść na gońca, który prawdopodobnie ruszyłby się tu, a później tu. Kurczę, może złą wieżą, bo ta by fajnie napadła na gońca, ale zawsze mógłby zagrać po prostu A5 i tyle, nie? Dobra, czuję, że jeszcze jest czym grać, że mam potencjał. Mam potencjał, bo mówię, no król dosyć słaby, wieże się mogą rozegrać, może koń będzie tutaj bohaterem odcinka, who knows? Trzeba grać teraz ostro, w sensie ruchy z tempem, wymuszać na nim jakieś decyzje, najlepiej trudne.
Najlepiej trudne. No tu może zagrać chociażby i nie. Tylko że tak, po tym, jak gram na przykład tutaj i już jakieś tam coś tam się dzieje, nie? Bo co ja bym chciał? Może napaść mu F7. W jakichś tam różnych okolicznościach. F7 mogłoby być interesujące. Dlaczego siadłem tak? Może rook lift, słuchajcie. Może rook lift, słuchajcie. Może po prostu rook lift. A rook lift, Marianczello. Yeah. No nic, spróbujemy, zobaczymy. Mhm. Ten ruch chyba jest gorszy trochę. Chociaż może mi się wydaje. W sensie, ty musisz teraz z tym hetmanem tam cały czas bronić tego gońca. Oczywiście on może ten punkt napadać, ale na razie chyba nic się nie dzieje. Cały czas tempem, cały czas, kurczę, bądźmy nieprzyjemni. No i już na przykład błąd. I już na przykład błąd. Pięknie, pięknie. Presja, dociskanie, niech się mylą, niech się mylą. Wisi tu, wisi tu. Właściwie jest chyba GG, z tego co się orientuję. Właściwie to chyba jest GG. Mówię serio. Właściwie to jest chyba GG. No GG, nie GG. No wydaje mi się, że tak. Mało tego. Teraz zagram tak. Dosłownie. Ale on zagra wtedy tak. Ale to walnę mu tu. Chodzi o to, że jak zagram tu, on tu. Jak on... Bo idea jest taka. On broni tu i broni tu, więc jak mu napadę hetmana, który nie będzie mógł bronić tu i tu, a to jest niemożliwe, żeby mógł wciąż to bronić. Więc będzie musiał oddać tak. Ja wezmę tak, on weźmie tak, ja wezmę tak. A jeszcze w międzyczasie sobie w ogóle nie wtrącę, ale mimo wszystko ja gram to. Policzmy, ja tu podejrzewam, że huknie. Ja odbiję. Ale czekaj, ja to mogę odbić właściwie skoczkiem. I być happy. Bicie tutaj nie wchodzi raczej w grę. A może wchodzi? Nie wchodzi. Jest po grze, jest po partii. 200 z Evansem. Witam serdecznie, kapitan Evans z tej strony. Opił się rumu i grał w szachy. Mhm. Tak. Wyszedł w ogóle. Przeciwnik opuścił grę. Jest. Odpalił silnik i gra. Teraz pytanie. Bije tak chyba. Bije skoczkiem. Ja chcę zachować wieżę w grze. O, to jeszcze lepiej. Grozi Mateusz.
Ale też wzięcie gońca. Nie no, słuchajcie, rozjechany chłopina. Rozjechany chłopina. Ależ załadował, skurczysyn. Czekaj, może jakiś ładny tu mat jest fancy. W stylu fancy. No pewnie, że jest. W stylu fancy. Nie ma matu. <laughs> Zaraz będzie. Spokojnie. Spokojnie. W stylu fancy. Yes, sir. Po co mi twoja wieża, człowieku? Potrzebna absolutnie do niczego. No, Ewansik spoko. Jest 200 wbite na miękko. Wow! <laughs> Czerwono! Czerwono. No, Marianczello, dwa błędy, dwie pomyłki. To nieważne. Ważna jest radość z gry, niech silnik mi tego nie psuje. Dobra, lecimy. Co tam było? Ewansik, wiadomo, tutaj odklepana teoria. I pierwszy ruch chyba tutaj jest... A, niedobry. A ja patrzyłem kiedyś w katalogu baz, że to się grywa. Że to się grywa. Mówię serio. Albo mi się coś pokitrało. W każdym razie zbiłem tu. No on odbił królem, co jest bardzo, bardzo dziwne. Bo po tym posunięciu ja planowałem przyjść tutaj. Dobrze mówię? Tak, bo tam jest tak, że jest presja na F7. Tylko nie wiem, w jakiej redakcji. Boże. Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. Po tym jest, czekajcie. Po tym jest, no muszę to zobaczyć, no. Po tym jest to i bierzemy F7. Tak. Ale to jest dobre dla czarnych, bo ja właśnie te linie pamiętałem. Te linie pamiętałem. F4, no to już bym nie pamiętał. No ale on ma tutaj uproszczenia liczne. No odbiłem po prostu pionka, ale jak wymienimy hetmany, to nic nie mam. No a po odbiciu królem to jest, kurczę, niedobrze. Szach, byłem z niego dumny, silnik mówi, że słaby. Byłem dumny z tego całego otworzenia pozycji. Silnik mówi, że źle. A pitol się, człowieku, tu trzeba było odbić, bo jakbym zabił tak, to to i już nie odbijam, nie? Nie ma czasu, bo po tym on bije tak. Albo nawet tak. Grozi mat, muszę tu. A i po grze jest, nie? Więc trzeba było odbić i tu myślałem, że zbije po prostu. A on tu zagrał na premowie i premów go zgubił, wiesz? Czemu nie biłem F7? Why? A, nie biłem F7, bo w ogóle inna pozycja była. Nie zacznijmy od tego. To jest błąd. Właściwie oddaję całą przewagę zbudowaną B3, tylko i wyłącznie B3, uniemożliwiające mu to, bo bije F7 i wtedy bateria. Silniczewski nie ma dla mnie w ogóle szacunku do mnie. No to był błąd, tu trzeba było po prostu najpewniej A5 jakieś zagrać, tak? Dobrze mówię? Jakieś A5, nie? Jakieś A5 pewnie. No ten hetman jest rozciągnięty. Nie jest w stanie bronić wszystkiego jakby. I to jest niby topowy ruch, ale wydaje mi się, że to jest topowy ruch. Mnie się tak wydaje, top engine move, nie? Oczywiście No, partia gładka, partia gładka. Mimo tych tam byczków, wiadomo, no bicie królem było bardzo dziwne. I ten premów go też troszeczkę chyba przyczynił się do jego, kurczę, wora, nie? I wziąłem po 200. Czekam na was, lichessowi gracz.